Dzień dobry, dobry wieczór. Witam na moim kanale Lektury z Biblioteki Osiedlowej. Dzisiaj chciałbym mówić y, króciutko dwa słowa o książce, którą wszyscy znają. Jest to Alicja w krainie czarów Lewisa Carrolla. Y, książka, y, która jest jednocześnie przeznaczona dla dzieci, jak i dla dorosłych. Książka, która opisuje przygody małej dziewczynki, która pod wpływem snu znalazła się w innej krainie, jakże realnej. Teraz można zadać sobie pytanie, która realność była bardziej prawdziwa? Czy ta, która została wykreowana w śnie, czy ta, która jest tą realnością powszednią? W tej książce nie ma odpowiedzi na to pytanie, natomiast przygody są opisane bardzo dowcipnie, z humorem, z wdziękiem, z gracją. Alicja spotyka wiele zwierząt, białego królika, gąsienicę, myszy, kota z Cheshire, spotyka, spotyka fałszywego żółwia, spotyka susła, spotyka marcowego zająca, spotyka kapelusznika. Mowa jest o tym, że nawet jest niespełna rozumu, ponieważ do tej krainy trafiają wyłącznie osoby, które są niespełna rozumu. Te dialogi są niezwykłe, dialogi oparte na słownym kalamburze, inteligencji językowej, bardzo ciekawym koncepcie, które jednocześnie przybliżają do jakichś prawd. Prawd, które są charakterystyczne dla myślenia dziecka, które pyta o najprostsze rzeczy, a w najprostszych rzeczach przecież zaszyfrowana jest często zagadka. Yy, można yy, też zapytać, yy, jaki jest cel takiej opowieści? Czy jest nim jakiś morał? Czy jest y, tym celem jakieś przesłanie? <clears throat> Wydaje się, że autor w jednej z opowieści dystansuje się w ogóle do czegoś takiego jak morał, do czegoś takiego jak przesłanie. Bardziej chodziłoby o zaznanie takiego mgnienia, dotknięcia czegoś innego, dotknięcia krainy fantazji, krainy bajki.
Dzieci często nie odróżniają bajek od rzeczywistości. Wymyślają rozmaite postacie, w które się wcielają. Czy to rycerzy, czy to superbohaterów. Często taka postawa dziecka staje się charakterystyczna nawet dla późniejszych wyborów życiowych, dla dorosłych, którzy koniecznie chcą zmienić coś w świecie. I można powiedzieć, że ci dorośli jakoś wygrywają swoje życie. Ci dorośli, którzy mają sobie, w sobie dziecko i na przykład rozważają kwestię, czy prawdziwe jest stwierdzenie wszystko widzę, co jem, czy też jem wszystko, co widzę. Oddycham, kiedy śpię i śpię, kiedy oddycham. To dialog przytoczony w trakcie posiedzenia Alicji na szalonym podwieczorku u kapelusznika i, marc, i, zając, i zająca marcowego. Czego jeszcze uczy ta bajka? Otóż być może tego, żeby złapać dystans do wszelkich rzeczy, które nas spotykają. Wszak u końca tej opowieści Alicja ma proces, ale w momencie, kiedy protestuje przeciwko wyrokom Trybunału, nad którym władzę mają król i królowa Kierów, kiedy głośno krzyczy: jesteście tylko talią kart, bajka się kończy. Bajka się kończy wraz z utratą wiary, że świat, który zwiedzała Alicja, był prawdziwy. Cóż zostaje po tej bajce? Jakiś powidok, jakieś mgnienie. Jak pisze Lewis Caroll, rzeczywistość tak bardzo powszednia. Trawę będzie kołysał wiatr, w stawie będą szumiały trzciny. A przenikliwy głos królowej zamieni się w pastusze nawoływanie. Kichanie dziecka i krzyk gryfa i wszystkie inne odgłosy zamienią się w różnorodną wrzawę pracowitego wiejskiego życia, podówczas gdy ryk bydła dochodzący z oddali zastąpi ciężkie szlochanie fałszywego żółwia.
Być może swego snu o wędrówce po krainie czarów i jak chciałaby ona odczuć ich proste smutki i radości, przeżywając przez nie raz jeszcze swoje własne dzieciństwo i szczęśliwe dnie. Być może warunkiem szczęścia w życiu dorosłym są odwiedziny przynajmniej raz w życiu takiej zaczarowanej krainy, gdzie fałszywy żółw, choć ciągle strapiony, tak naprawdę nie ma powodów do smutku. Gdzie królowa kierów, ciągle skazując kogoś na wyrok ucięcia głowy, w ogóle tego nie czyni. To są tylko słowa. Gdzie spotyka się zabawnego kota z Cheshire, który czasem pozbawia się własnego tułowia dla zabawy. Gdzie dialogi z kapelusznikiem i zającowym i, i marcem zająco, i, i, i zającem marcowym przypominają jako żywo sokratejskie dysputy filozofów, ale w odróżnieniu od nich nie prowadzą do niczego, do żadnej konkluzji filozoficznej, a jedynie do umieszczenia susła w imbryku, gdzie wszystko jest zabawą, gdzie wszystko jest dystansem i nawet zanurzenie się przez Alicję w słone jezioro łez, jej własnych łez, jest jakimś szczęściem, kolejną metamorfozą. Alicja nie może uchwycić rdzenia swojej tożsamości. Nie wie, kim jest, ponieważ ciągle się zmienia. Raz pod wpływem zjedzonego ciastka jest duża, innym razem pod wpływem wypitej buteleczki jest malutka i może się zmieścić do każdej kryjówki zaczarowanego zwierzęcia. Te metamorfozy, jakże ciekawe, jakże dziwne, odzwierciedlają przecież również to, co w filozofii nazywa się bytem duchowym, naszą wewnętrzną metamorficznością. W pewnym momencie kapelusz, kapelusznik pyta Alicję, czy rozmawiała z szanownym czasem. Tak trzeba się do niego zwracać, szanowny czasie. Chyba właśnie on decyduje o tym, jak nasza wewnętrzność, dynamika świata wewnętrznego ewoluuje, zmienia się wraz z kolejnym dniem.
Nie jest też tak, że w tym zaczarowanym świecie nie ma w ogóle bólu i smutku. Natomiast one są zawsze przez te bajkowe postacie brane w pewien nawias ironii, dowcipu, humoru, który potrafi ugasić w zarodku roztrzęsioną czasem duszę małej dziewczynki. To bajka, która mówi o tym, że tak naprawdę siebie samych nie znamy. I najbliżej tej prawdy o człowieku są małe dzieci, które nie myślą sztampowo, nie myślą gotowym, schematycznym językiem, komunikatem, który jest wypracowywany przez lata nabywania umiejętności i tak zwanej dojrzałości społecznej. Ta bajka mówi o tym, że rację mają dzieci, które pozwalają sobie na wymarzone światy. Proszę Państwa, przepiękny wiersz, wierszyk w zasadzie, towarzyszy otwarciu tej książki. Ja może nie będę go czytał, ale przynajmniej ostatnią strofę. Alice, Alicjo, przyjm tę baśń dziecinną i złóż rączkami ją miękkimi, tam, gdzie się sny dziecięce wiją, pamiątek wstęgi tajemnymi. Jako pielgrzyma zeschły wieniec w dalekiej gdzieś zerwanej ziemi. W dalekiej gdzieś zerwanej ziemi. Nie jest ta bajka oderwana od ziemskiego konkretu, bo też cóż człowiek może wymyśleć. Wszystkie te postacie zanurzone są w ziemskich nabytkach, czy to w herbacie, czy w jakichś ciastkach. Oczywiście fantazja autora prowadzi do tego, żeby nadać tej codzienności inne znaczenie, że jest to codzienność uwzniesiona fantazją. Być może na tym polega mądrość, mądrość dziecka, której nie powinien tracić człowiek dojrzały, ażeby w każdym najmniejszym zdarzeniu widzieć jakiś powidok czy pobrzmiewanie tego, czego nie zna, pobrzmiewanie jakiejś tajemnicy, odgłosów nieznanego. Często zamknięcie się na to, co wydobywa się jakby bezpośrednio z nas, z naszej fantazji, jest niczym innym jak synonimem utraconego dzieciństwa, pancerzem dorosłości, która trzyma się wyłącznie realnego konkretu.
A wiadomo, że człowiek jest stworzeniem żyjącym w czasie, szanownym czasie i podlega zmianom, na które de facto, choć wpływ pewien ma, to jednak jego wnętrze pozostaje niezbadane, tak jak owe przemiany Alicji i odwiedziny u coraz to różnych postaci. Psychoanalitycy powiedzieliby pewnie o tym, że jest to jakaś głęboka podróż psychiczna przez różne piętra świadomości, podświadomości, nieświadomości. Ta podróż, która ma za zadanie zintegrowanie własnej psychiki. Zintegrowanie polegające na dotarciu do naszych ukrytych fantazji, marzeń, czegoś, czego nie znamy. To otwarcie na inność w nas samych jest czymś, co ważne jest w tej książce, która jest zaproszeniem do otwarcia się na wewnętrzne dziecko, którego nie znamy. Yy. <clears throat> Niezwykły urok tych przygód wyraża się w różnie, również w dowcipie językowym, choćby w takich zdaniach: ależ musztarda nie jest ptakiem. Albo idzie z tym trochę kłopotu, ale i śmiechu wiele i rozmaitości dużo. Te proste zdania, które są przystępne dla umysłowości dziecka, również są pewną podpowiedzią dla świata dorosłego, który gdy zechce je rozważyć, być może dostanie się do zaczarowanego ogrodu, w którym kwitną piękne kwiaty i po którym przechadzają się król i królowa kierów, gdzie spotykamy, jak już powiedziałem, białego królika, ale również lokaja żabę, lokaja rybę, świnkę dziecko. To też ciekawe, że zwierzęta są w tym świecie antropomorfizo- antropomorfizowane. To uczłowieczanie zwierząt, nadawanie im cech ludzkich jest bardzo ciekawe, gdyż wiąże się jak gdyby z tym, że u zwierzęcia występuje pewna neutralność intencji, u człowieka jednak nie. Spotykamy również jeże. Spotykamy y, również pytania bardzo ciekawe i odpowiedzi filozoficzne. Y, zależność między miłością, y, która sprawia świat w ruch, a własną, własną korzyścią, wyłączną dbałością o, o siebie.
Kwituje to narrator tak, że w sumie są to awers i rewers tego samego pytania o to, gdzie tak naprawdę możemy szukać prawdy. Spotykamy w tej bajce również gryfa, który tłumaczy świat Alicji, ten świat zaczarowany. Spoty- spotykamy starego węgorza morskiego, który uczył starunku, który powtarzał: starajcie się, starajcie. To są wszystko y, ciekawe zabiegi, które również mm, pomagają samemu dziecku oswoić czasem dla niego trudny świat. Świat, który go rani. Dziecko, które na przykład nie lubi zupy szczawo- szczawiowej, może zanucić sobie taką piosenkę fałszywego żółwia. O cudna zupo, wonna od ziela, rozkosz się z wazy, z, z wazy twojej wydziela. Chylimy głowę przed tą skorupą, zupa wieczorna, o cudna zupo. Zupa wieczorna, o, cudno, o cudna zupo. O jakieś, o jakieś inne jadło któż dba, gdy cudna zupo bucha woń twa. To też ciekawe, że można zaczarować zwykły tort, który jest zrobiony w tym, w tej, w tym świecie bajkowym z pieprzu i melasy. I choć Alicja nie widzi w tym świecie w pewnym momencie ani odrobiny sensu, jak wyznaje przed trybunałem złożonym z przysięgłych, to jednak ten świat, który został w jej wspomnieniu, prawdopodobnie ukonstytuował ją na trwałe. Ów sen, który przeżyła, owe marzenia, których w tym, które w tym śnie się wyłoniły, były dla niej jakąś iskrą zachwytu i przyczynkiem do tego, by tego snu nigdy nie stracić, by tego dotknięcia zaczarowanego świata w życiu dorosłym po prostu nie zapomnieć i być z nim w stałym kontakcie, mimo rozmaitych przemian, które nieuchronnie ze, ze sobą niesie ludzkie życie. Być może zbyt prostym stwierdzeniem byłoby to, żeby nie tracić wewnętrznego dziecka, ale z drugiej strony tę bajkę można w taki sposób czytać, uproszczony, ale jednocześnie można też ją czytać w ten sposób, że tę krainę się jakoś utraciło i zostaje tylko ryk bydła na dworze i ciężka praca rolnika. Być może Alicja w Krainie Czarów jest taką opowieścią o utraconej bajce. O utraconej bajce, gdzie jakby to, co zostaje, jest jakąś łagodną tęsknotą za nią, kiedy Alicja będzie już dorosłą kobietą, ale zachowa kochające serce z czasów dzieciństwa. Żal za utraconą bajką i łagodne pogodzenie się ze światem, który nie chce powrócić. Bardzo zachęcam do tej lektury, która niewątpliwie wymaga się, domaga się jeszcze innej, bardziej pogłębionej interpretacji. Dodam, że kolejną częścią jest Alicja po drugiej stronie lustra. I ten klucz psychoanalityczny wydaje się możliwy, ale ten zwykły klucz opowieści, klucz narracyjny, który przebiega od marzenia do zetknięcia z ziemią. I o tym właśnie jest ta opowieść. O zetknięciu z ziemią, która jest wcześniej rezultatem otwarcia czystego serca na dynamikę wewnętrznego świata. Serdecznie polecam Alicja w Krainie Czarów. Na dzisiaj to tyle. Bardzo dziękuję i do zobaczenia w następnym filmiku.